Widzowie, jedziemy nad bardzo fajny zalew, ale zanim to będziesz cofać. I teraz nagramy je, czy przywalisz, czy nie. <laughs> Jedziemy moim. No właśnie, ale ja nagrywam, więc w pierwszą stronę to pasy, bo znowu mi będą pisać w komentarzach: ciekawi mnie bardzo, nie śpię po nocach, dlaczego ty pasów nie masz zapiętych? Jestem z Wydziału Drogowego i weź zapnij pas. Koleżanko, nie kręcisz?
No a co już?
No to dawno już powinnaś kręcić chyba, nie?
Nie.
Tak, ale zjebałaś, teraz ty nic nie zrobisz. Wiedź sobie jeszcze raz. Tylko wyprostuj koła.
No.
O i cofaj powoli, żeby w tego nie.
To ty patrz.
Już, już więcej kręć, więcej kręć w tą.
Nie! No co ty?
Patrz, jest czujnik. O, już, dobra, no i już, powoli, no.
Ile ma?
Na 17 razy, ale wyjedziemy. Powiem wam szczerze, dla mnie w Polsce wszystko jest ciasne. Naprawdę, nie wiem, tak robi się nawet te parkingi w galeriach pod ziemią. Ja nie wiem, mieć takie większe auto, większe, jak w Stanach ludzie jeżdżą, jakiś Chevrolet, to ja nie wiem. Jesteśmy w Polsce, dlatego w cieniu mamy minus 10, a w słońcu plus 45. Bo to muszę wyrzucić już. Ja to nigdy nie czuję tych zapachów, widzowie, wiecie? W ogóle ciekawostka, kiedyś, jak już miałem tą nerwicę taką somatyczną i była taka opcja, że miałem pójść na randkę, nie? I to takie idź, to, no, to może ci minie, to było już nie wiem ile lat temu, z 4.
What?
Idź, to może ci będzie lepiej, bo się zajmiesz i tak dalej. I właśnie do Wąchocka tam pojechałem, tam gdzie teraz jedziemy. Tragedia była, to była masakra. Spaliłem Jana, telefon wyciągnąłem, że niby ktoś dzwoni do mnie i o Jezu, wróciłem do domu i... O, ślub, patrzcie.
No.
Patrzcie, jak ktoś se spierniczył właśnie dzisiaj życie. Ale to słońce, patrzcie, czy to jest normalne, widzowie? Czy to ja mam obsesję?
Tak.
Jezu. Nie było takiego. W latach 90. takiego nie było. A tam macie stara. Tutaj, widzowie, w Toyotach są kreski na paliwie, ale tego nie widać chyba. Nie wiem, czy widać. No i nie wiadomo, ile litrów to <clears throat> kreska. O, i tu kolejny star. Pokażę wam kolejnego stara, widać. Czekajcie, może odsunę szybę. Tu dolne, tu zalew. Jesteśmy w Wąchocku. Tutaj skatepark.
A wy co robicie? Tak?
Siódma liga.
A Damian jak?
Patrzcie, jaki mostek, patrzcie, jaki mostek. Rzeka Kamienna. Czyż taki spływ kajakowy tędy, tutaj?
No. Akurat na jeden kajak.
Ale nie, ale był spływ kajakowy z Wąchocka do Skarżyska chyba.
Tutaj siłka plenerowa. Ja lubię Wąchock, ogólnie mi się bardzo podoba. Jest też klasztor cystersów, to może osobny odcinek o klasztorze. Cześć. Tak?
Dzień dobry.
A ja myślałem, że to ja przeszkadzam, że... Bo ja mam czasami takie, że ludzie...
Nie, oglądam fajnego.
Ja chcę być kamerowany, ale ten...
Spoko, powiem ci, że fajnie. Ostatnio bardzo często wracam do wizyty u lekarza. Puść terapię i te sprawy.
Tak? <laughs> No to jest... Jestem rozpoznawalny już coraz bardziej.
Jak się tutaj no zawsze przechodzi.
Wow! Zapadnie się! Ej ty, no ta kratka... To jest tama jakaś, tak? Do czego to jest? To jest tama! Ty, tutaj jak na statku, nie?
No.
Taki widok.
Tak.
Jak pięknie jest w Wąchocku. Kaczka! I coś robić. Patrzcie, jaki ten. Tutaj sesję sobie zrobić. Pamiętam, co to był budynek, w sensie pamiętałem. Jakiś taki historyczny, ale już nie pamiętam. No i to kupił przedsiębiorca lokalny chyba. I miało tu coś być. Tutaj urbex, to dopiero. Zakaz pływania. Tam klasztor cystersów. Wejdę tam do środka któregoś dnia, to nagram od środka. Pójdę do zakonu. No i co? Cisza, spokój, przynajmniej. Modlisz się, ogródek, warzywa. Ej, normalnie ostatnio cały czas oglądam znowu Fazowskiego. I tak się czuję jak on, jak z tym gimbalem łaży. A tutaj dmuchańce. O, to coś dla ciebie.
Tak.
Sam raz dla kogoś, kto ma klaustrofobię. Albo w latach się tak nagrzeje, to wszystko. Powiedz na głos, jaki smak loda wzięłaś?
Kwaśny urwis.
<laughs> Kwaśny urwis. Pokaż go. <laughs> Ale wiesz, co ci powiem szczerze, że teraz faktycznie tam mają te smaki dziwne, ale są dużo lepsze w Primaverze.
Dużo lepsze.
Bardziej intensywne, te takie są takie jakby rozwodnione były.
W końcu.
A, kurwa! A, słońce. Nerwicowiec na ławce. A, kurwa.
Parzy.
Sparzy. Serio. No takie jak wyrób czekoladopodobny.
Ty masz dobre.
A dla mnie te lody smakują jak wyrób czekolady, jak takie bombolady jakieś.
Ja lubiłam bomboladę.
Te, jak ten Mikołaj na święta za 70 groszy. To jak mydło, nie czekolada. <laughs> Za dzieciaka nie miałeś świadomości, że jest coś takiego jak czekoladopodobne. Coś. Patrzcie widzowie, a tu jest ta alejka dowcipów o Wąchocku. Dlaczego autobus stojący w Wąchocku otwiera tylko środkowe drzwi? Bo przednie i tylne to już nie Wąchock. <laughs> No ale trochę, no mały jest Wąchock, ale Dlaczego przed domem sołtysa w Wąchocku jest wielki dół? Bo sołtys robił sobie zdjęcia do pasa. <laughs> To taki Karol Strasburger. Nie, za długie te dowcipy, nie chcę mi się ich czytać. No jak nie? Ej, no śmieję się, że na przykład jak się puści bąka, to przez nerwicę. Oczywiście, że tak. Bo się uciapałem lodem. Przez nerwicę. No tak, bo jem sztywno. I dlatego. Skatepark. Tony Hawk tu ćwiczył podobno. <clears throat> Gdzie ta kapsuła pogodowa?
Tam.
To czemu tędy idziemy? O, takie rowerki jak nad morzem. W ogóle tu jest trochę tak jak w jakimś Władysławowie, nie?
Aha. I te panie siedzą na ławce.
Jak kojarzycie ten typ człowieka, dla którego niedaleko to jest 2 kilometry, to właśnie z takim człowiekiem idę. Nie, niedaleko, to jest tu zaraz za zakrętem. I idziecie 20 minut. Nie, w ogóle.
Chcesz zobaczyć kamień przepowiadający pogodę?
W dupie <laughs> kamień przepowiadający pogodę. Widzowie, słońce napierdala mi w czoło. Wiecie dlaczego? Bo idę zobaczyć kamień, który przepowiada pogodę. Beyoncé nie wyjdzie zza tego kamienia, to ci mówię. Kamień przepowiadający pogodę. Mokry, pada deszcz. Suchy, nie pada. Rzuca cień, świeci słońce. Weź. Nie widać je ze mgła. Nie ma. Przeszło tornado. To dobre. To mi się podoba. <laughs> Bawi cię moja choroba. Ja pierdolę.
<laughs> Bawią mnie twoje miny.
Ty, <laughs> ja już... A to most przeznaczenia. Kto przejdzie tym mostem raz, już zawsze
Dzień dobry. Wie pan co, ja chciałam się zapytać, bo dzwoniłam
będzie szczęśliwy. Kto nie spał pod takim mostem, ten nie zna życia. Widzowie, patrzcie, jaki mam nalot na lakierze. I to jest na całym dachu. Taki, nie wiem, czy to widzicie. Co to jest? Ja pierniczę. Takie klejące gówno. To z drzew takie? Dobra, widzowie. Koniec wycieczki. Teraz jedziemy na wieś do mojej dziewczyny. Żartuję, to jest... To nawet nie jest wieś, to jest ulica. <laughs> Jak wam się podobało, zostawcie suba i więcej vlogów będzie. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Wsteczny, proszę panią. Proszę panią, nie spojrzała pani w lusterkę. Ale ciepło. Wow. Dobra, żegnam się z wami. Pa, pa.